Pokój i dobro, kochani. Dziś jest piątek, dwudziestego pierwszego lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi do Ciebie, że jeżeli chcesz Go naśladować, to powinieneś wziąć swój własny krzyż i iść za Jezusem. Czyli po prostu krzyż Twoich cierpień, obowiązków, trudności życiowych wziąć po prostu na siebie i nie uciekać od krzyża, ale go po prostu konsekwentnie nieść. Nawet jeśli zdarzą się jakieś upadki, tak jak Panu Jezusowi, kiedy niósł swój krzyż, powinniśmy wstawać i iść dalej z miłości. I Pan Jezus mówi, abyś wziął swój krzyż i żebyś go niósł. Nie chcę, żebyś wlókł swój krzyż i robił z siebie jakiegoś męczennika. Żebyś po prostu wiedział, że razem z Panem Jezusem idąc jest łatwiej. Kochani, ja powiedziałem bardzo dużo konferencji, dużo różnych kazań na temat krzyża, ale to nie znaczy, że krzyż mniej boli. On cały czas jest taki sam. Tylko że podejście do tego krzyża, w momencie, kiedy wiesz, że on ma sens, że nie jesteś sam w niesieniu tego krzyża, rzeczywiście to ułatwia. W drugiej części dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus zachęca Ciebie, abyś się Go nie wstydził. Ja wiem o tym, że czasem są sytuacje, w których przyznanie się do Pana Jezusa wiąże się z tym, że można być wyśmianym albo wykluczonym. Stanąć za kimś, kto jest podziwiany, kto jest na topie, jest bardzo łatwo. Ale w momencie, kiedy mamy stanąć po stronie Jezusa, który jest umęczony, ukrzyżowany, który po ludzku przegrał, stanąć po Jego stronie, nie zawstydzić się Go, to jest dopiero w cenie. To jest tak, jak czasem niektórzy, kochając swoich rodziców, kochają pewnie z głębi swojego serca, ale kiedy są wśród przyjaciół, znajomych, może się zdarzyć, że na ulicy gdzieś tam ktoś zawstydzi się swojej matki, swojego ojca. Jezus mówi, nie wstydźcie się mnie, nie wstydźcie się tych wszystkich, którzy idą za mną. Nie wstydź się swoich rodziców, nie wstydź się krzyża, nie wstydź się również swoich słabości. Jeżeli tylko stajesz w prawdzie i mówisz, że moje słabości są moim krzyżem, ale chcę je nieść, chcę potraktować moje słabości jako pewne wyzwanie, jako szansę dla mnie, aby mógł się dalej rozwijać. Przywołam teraz takie wydarzenie z mojego życia. Kiedyś pojechałem do Czernej, tam był nowicjat karmelitów bosych, żeby odwiedzić mojego przyjaciela. Spędziłem tam również noc w celi zakonnej i rano obudził mnie brat Vigilans, czyli ten, który budził wszystkich braci, który dzwonił i krzyczał. Nigdy nie zapomnę tego zdania, bardzo mądre zdanie, nawet nie wiem, kto je powiedział.
Mianowicie krzyczał: bracia, nie ma miłości Chrystusa bez krzyża. Powtarzał to wielokrotnie. Bracia, nie ma miłości Chrystusa bez krzyża. Myślę, że powinniśmy pamiętać również o tym, abyśmy nie robili z siebie takich masochistów, którzy sami zadają sobie ból albo chcą, żeby inni zadawali im ból i wtedy uważają, że to jest droga do świętości. Nie. Pan Jezus dał nam wiele różni, różnych pięknych rzeczy. Dał nam smaki, kolory, przyjemności, to wszystko, co jest dobre, godziwe, co nie sprzeciwia się woli Pana Boga. Pan Bóg nam dał w prezencie. Nie powinniśmy się tego wypierać. Przyjmijmy to po prostu i dziękujmy Panu Bogu, bądźmy wdzięczni. Ale nasze życie nie jest tylko kolorowe, nie jest tylko smaczne, ale również czasem jest coś gorzkiego w naszym życiu, coś takiego niezbyt wygodnego. I wtedy, kiedy przychodzi krzyż, to żebyśmy podjęli ten krzyż i nieśli za Panem Jezusem. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.